Hello? Gdzie tu pan przyjechał? Good morning.
Guten Morgen.
I co pan podziwia?
Guten Morgen.
Co pan podziwia?
Stare kamienie poukładane w jakieś piękne zamki.
Mhm. Proszę bardzo.
Tu byłoby fajnie też
Jakie wynurzenia na temat.
polecieć.
Tak. Nie wiem, czy można.
Nie puszczę troszeczkę zobaczyć, co?
Nikt nie puszcza dronów. Rude glony.
Polecieć?
Najczęściej fotografowany zamek.
Najczęściej fotografowany obiekt. For me.
Tak, jesteś moją maskotką. Bo ja tu obsługuję wszystkie kamery, ładowarki i w ogóle.
Ja jestem drajwer.
A dlaczego jest taki często fotografowany?
Ty jesteś paijlot.
Bo proszę Państwa, to jest największy parking, jaki udało nam się znaleźć koło
Jakiś miejsc turystycznych.
atrakcji szkockiej.
Zawsze jest problem z
O, i tam mamy Szkota i tradycyjne szkockie piesełki. Ojej, ale superaśne.
Pieseł.
Przed chwilą padało. Tak fajnie, ale
A już jest przepięknie.
już jest przepięknie. Widzę, że dużo kamperowców sobie po prostu robi kawę przy zamku.